No cześć, dobry wieczór. Tu Kuba, Szkocki Ogrodnik, a dziś będę rozsadzał nasiona szorstkowca Wagnera, po łacinie Trachycarpus wagnerianus. Moją ulubioną metodą rozsadzania nasion jakichkolwiek palm jest metoda worku. W tym oto worku mam około stu nasion e, tego właśnie Trachycarpusa, wymieszanych razem z włóknem kokosowym perlite'em. Włókno kokosowe i perlite zapewni im dobre napowietrzenie oraz odpowiednią wilgotność. Ja je dałem do tego worka dokładnie miesiąc temu. Trzymałem je w ciepłym i ciemnym miejscu, gdzie miały zapewnioną temperaturę powyżej dwudziestu stopni. I dokładnie dziś, kiedy się przyglądałem, teraz zrobię zdjęcie, dokładnie to zobaczycie, zobaczyłem pierwsze korzonki. Więc teraz te nasiona, które mają już pierwsze korzonki, wyciągnę z tego worka delikatnie i wsadzę je do ziemi. Resztę pozostawię w tym worku i pozostawię, po, pozwolę im spokojnie kiełkować.
Tu w tej misce widzicie to mniej więcej połowa tylko z tych, które mi już wykiełkowały. Ja mam tylko dwa pojemniki, do których mogę je wsadzić, więc wysadzę tylko te z najdłuższymi korzonkami. Pozostałe pójdą z powrotem do worka. I gdy zapewnię sobie kolejny pojemnik, wtedy je wysadzę w ciągu najbliższych kilku dni. Jak widzicie, pięknie korzonki wypuściły. Jak widzicie, już wysadzone. W obydwu donicach mniej więcej w doniczkach wysadziłem około dwudziestu nasion do każdej. I jeszcze mi tam kilka, kilkanaście zostało, więc je z powrotem wsadzę do, do worka i w ciągu najbliższych kilku dni wysadzę. E, musicie bardzo uważać podczas e, wsadzania tych, e, tych nasion do ziemi, jako że mają bardzo delikatne grządki i nie możemy ich uszkodzić, jeśli chcemy doczekać się, e, żeby nam wyrosły palmy. A więc nasiona już w doniczce. To jest po prostu zwykłe włókno kokosowe, którym je, którym je przykryję te nasiona. Ono jest dobrze przepuszczalne. Zapewnimy odpowiednią wilgotność. I po tym jak je przykryję, tą doniczkę, że tak powiem, zamknę wieczkiem i będę mniej więcej codziennie sprawdzał, czy kiełkują czubki liści ponad poziom ziemi. Jeśli tak, po prostu wtedy je odkryję na parapet i będę czekał, aż znowu rosły. Te donice, które używam, to nie, to nie jest w sumie donica, to jest e, kubek po jogurcie. Po litrowym jogurcie, zwykły, taki plastikowy. E, lubię je z jednego powodu, są głębokie. Są głębokie i swobodnie mogę dużo nasion tutaj palm wysadzić. Palmy mają stosunkowo głęboki system korzeniowy, więc w takiej donicy przez pierwsze miesiące życia one swobodnie sobie będą e, zdrowo rosły, a mniej więcej po kilku miesiącach przesadzę je do osobnych, głębokich doniczek. Także ja się z wami żegnam. W doniczkach mam już te nasiona wysadzone. W dwóch mam trachycarpusy, w tej oto pierwszej. Nie wiem, czy widać, czy nie, to jest palma sabalowa, Sabal minor, które pierwszych raz, dwa, trzy, cztery, pięć już wykiełkowało, więc ta donica idzie już od razu na okno. Trachycarpusy będą ciągle jeszcze przykryte i czekamy, aż wykiełkują.
Jeśli macie pytania, piszcie śmiało, e, macie lepsze pomysły, sugerujcie. A ja się z wami już żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, pa, pa.